Jest okazja nagrać nowe Volvo. Czujniki parkowania. Kamer 20. Coś Webasto huczy. Oponki nówki na dzisiejsze warunki, bo dzisiaj są ostre zimowe warunki, to jest dobrze. Ale biedna wersja już bez żadnych pilotów, tylko trzeba się samemu tu otwierać, ale no i ten przód, który mi się bardzo podoba. Ładnie to wygląda. Taki delfin, kurczę. No zmieniło się Volvo porównując do tych starych, wcześniejszych modeli. No i w środku komfortowe i wygodne. O. Może go zapalę, niech trochę pochodzi, bo podobnież szybko Webasto zabiera. Aha, prąd. Szybko Webasto zabiera baterię. Okej. Światło. Jest czy nie ma? Coś słabe. Co takie słabe światło? O, jest teraz. Kamery pokazują każdą stronę. Kierownica taka, no mniejsza. Bo kurczę, był taki okres, że były takie bardzo duże kierownice. Co fajne, to można lusterka złożyć. Także w razie gdzieś jakichś manewrów, to one wystają dosyć sporo, więc gdyby coś, czy do myjni, czy na parkingu nawet. I drugie też. Trzy wycieraczki. A tamtą wyłączyłem. Jak to się tu włączało? O, teraz sprząta całą szybę. 53 miejsca. 13-metrowy autobus. Czy tam powyłączam te wycieraczki, bo to nie zabawa. O, no to przyciski, to wszystko zaraz otworzymy te lusterka mu. Troszkę się zmieniło jak w tym poprzednim modelu. Oj, trochę ciemno. Jakiś barek tam ma, wiadomo. No i ostatnie też, dlatego jest mniej miejsc, bo w nim powinno być, jakby było jedno za drugim, to za 60 pewnie, jakoś tak się chyba ładuje. Także ma stoliki. 2, 4. Tu tak trochę ten nie ma stoliku. Gościu na środku nie ma stoliku. No ale może od kolegów z bocznego tego. I to już wiadomo, pod każdym siedzeniem te USB. Wszystko chyba jest. Pod tymi to jest inaczej zrobione, ale jak się zaczynają zwykłe siedzenia. Czemu takie słabe światło jest?
Dam pauzę i poszukam to. No nie ma tyle tego światła, no ale tu są o USB. O, trzeba by każdy musiał chyba sobie włączyć te swoje. A czego nie świecą się? Przecież włączyłem automatycznie. Tam mnie w kamerze widać. O tak, teraz. Chyba. Też nie działa. Kij grzyb. Nie wiem. Dobra, światła są mało ważne. Także siedzenie wygodne, skrzynia tak samo jak była, iShift. Może trochę dla... Ja jestem mały, to wystarczająco miejsca, ale dla dużych może być mało miejsca. Auto ma 37 tysięcy przebiegu. Co tu ma jeszcze? No, to blokada. Uniesienie ośki tu, żeby nie boksował ze startu, można mu założyć. Podnoszenie autobusu, ta wycieraczka, kamera, to się zmienia tu, że widzi się, już nie ma lusterek, ewentualnie wyjście, nie? Jak się otworzy drzwi, to i tak się wyjście włączy. Spryskiwacze, lusterka grzane, łańcuchów nie ma. Łańcuchy to rękawiczki, wychodzimy, zakładamy. Aż zaglądałem dzisiaj pod spód, bo myślałem, kurde, fajna sprawa, bo można podrzucić i nie trzeba się ten, ale niestety nie ma. No i te lusterka, szyba tu, szyba, cyk, tu roleta i wentylator taki jak od wielu, wielu lat te wentylatory montują, bo parują szyby. Także, o, pogasło światło. To światło nade mną jeszcze gdzieś tu jest, tylko że ja sam nawet... Może chodziło o włączenie światła? Nie. Gdzie jest światło? A tu są książki, o tu były. A to było jeszcze dodatkowe, o, dla mnie. O, i teraz się zrobiło jasno w busie. Także tu jakiś barek chyba, nawet nie wiem, co to jest. A. O, Kraków. Hehe. Z wycieczki może, albo z czego? Nie wiem. No i lodówka. Tu chyba lodówka, tak, lodówka. Jakiś schowek tu jeszcze. No i taka prezentacja, bo mi się udało nim pojeździć, także fajny autobus, fajnie się jeździ. Dobra, bo za chwilę odjazd.